Siemaneczko, z tej strony Czarna... No miało być inaczej. Siemaneczko moje owieczki. Oto jest kolejny... Zjemy sobie jabłeczko. Oto jest, no nie kolejny odcinek serii, tylko no wiecie. O, jest skin w pełnej okazałości. Dobra, przywitamy się. Dobra. To teraz udowodnimy Nixie, że ja jestem mistrzem parkurowca. Dobra, z kimś się tam witamy. Zapytamy się, czy przywitają się. Czekajcie. Ktoś tu wita ty? YouTube. Na trudny 2. Dobra. No idziemy grać z Nixie, Sky i jej przyjaciółką. Dobra. Idziemy na mapę drugą, żeby pokazać Nixie, że się myliła i że to ja jestem mistrzem parkurów, no bo jak można mówić, że ktoś jest lepszy ode mnie w parkurach? Ups. Parkurowe zagranie.
Zobaczymy, kto jest najlepszy w parkurach. No, odpowiedź jest... Nie, nie, błagam, nie. Nie, DK coś... DK... Nie widzę teraz. Ale ona jest lepsza, nie, nie, nie! Kurde, nie, nie, nikt nie może być ode mnie lepszy w parkurach. Dobra, dobra, walczymy. Coś mam z głosem. Zauważyliście? Dobra, już się nie wściekam. Dobra, sorry za tamto. Ale kurde, gdzie jest ten? 1 na 2. Dobra, czekajcie. O nie, ona jest tam. Dobra, pokonamy ją. Już mamy. Jest! Mamy SKK. Nie, wydawało mi się. No bo wiecie, youtuberzy i tak dalej. Parkurowiec i Nixie tam jest na początku, no matko jedyna, no Nixie. Nixie, wiem, że pewnie to oglądasz. Jeżeli to oglądasz, nazwy, jeżeli nie oglądasz, to nazwę to jakoś, żebyś oglądała, na przykład pokonałam Nixie albo coś w tym stylu, to wiedz, że się nie wyzywa mistrza parkurów, jeżeli się nie umie na średnim wygrać. No hej, Nix. O, taka jest. A Nixie idzie. Kurde. Dawaj. Szybciej. Jeszcze jedna próba. Czekajcie. Jest 2, 1, 2, 0. Ile już trwa odcinek? 5 minut, no spoczko. 2, 2, 0, ponieważ... Dobra, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? O, tam jest. Widzę ją. Widzę. Obserwujemy. Dawaj, Nixie, dawaj. Dawaj. Siedzi na klocku. Pewnie na shifcie była, bo nie spada. Dalej nie spada. Szybko, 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 szybko. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj, szybciej, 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 szybciej. Już masz punkt kontrolny, tak, brawo, brawo. Masz punkt kontrolny. Tam i to jest. No. Punkt kontrol. Nie, Nixie, szybciej. Szybciej, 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 szybciej. Jak można wyzywać parkurowca na pojedynek, skoro nie umie się tak się jest wolny, no. A to już nie do powiedzenia. Fajne jest Optifine, co nie? Tak? Pach, pach, pach. Nie, no super jest. No szybciej. Ale super ten miejsce. Dawaj, dawaj, już prawie, już prawie, już prawie, już prawie. Dobra, już prawie, już prawie, już prawie, już prawie. Dawaj, dawaj, dawaj. Czekajcie, żebym ja nie spadła. <laughs> Bo to już ten. To już byłby za wielki fake, gdybym nagle spadła i musiałabym od tamtego ten. Dobra. Lecisz, lecisz, lecisz! Dajesz, Nixie, dajesz! Widzę cię, widzę twoje warkoczyki dwa. Widzę, widzę, gdzie ty jesteś, spadłaś na mnie. Dobra, jesteś. Dobra. Teraz trzeci. O, o, a gdzie ona? Gdzie on? O, jest. Okej. Okay. Cy, cy. No. Lista parkurów. Trudny. Na trójkę. Dobra, czekamy na Nixie. Nixie, Nixie, Nixie. Hej ho. Nixie. Jak nie je? Aha, nie jestem jeszcze. Dobra. Wejście. Gdzie jesteś? No, jest. Dobra, idziemy na trójkę. Jesteś tu? Nixie? Nixie. Nixie. Gdzie jesteś, Nixie?
O, to jest Nixie? Nie, to nie jest Nixie. Nixie! A jest tutaj? Czekajcie. Nie widzę, nie widzę. O, jest! Nixie Sky jest. Nie, nie, to nie. Nixie? Nie, to jakiś Lampard. No jestem na parkurze, wyjść. Wyjść! Nixie! Nixie! No. Już 9 minut odcinka! Nixie! Nixie! Czekajcie, prywatne sprawy? No nie ma jej na fejsie. Nie ma? Nie ma? Jest tutaj? A może się wściekła? Jest, Nixie Sky. No, to. Nixie Sky. Czekam tu na ciebie. Dobra. Nie, nie. Dobra, idziemy na lobby. Jeżeli tam jej nie będzie. No Nixie. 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 Czekajcie, a to nie była ona? Tam gdzieś? Nixie! No tyle z nią problemów, no. Lobby. No Nixie. Nixie. Czekajcie, może poszła pod drzewko. Tam, gdzie się spotkałyśmy. Tam na początku. Tam o, tam o. Nixie. Nixie, where are you? Nixie. Czekajcie, co ja zrobię? Nixie. Gdzie jesteś? Halo, Nixie. Nixie. Dobra, koniec odcinka, ja wygrałam, bo jest 2-0 i jeszcze jedna gra, więc nie wygra ze mną. Ale jeszcze tam się pobawimy, coś tam. No to komentujcie, subskrybujcie, pogratulujcie mi zwycięstwa, no wiecie. No i podziwiajcie, dawno go nie widzieliście, ten skin, ten piękny skin. Te oczka rozbiegane, ten nosek, te pazurki błyszczące. Zasłaniasz mi widok. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i nara.